Mężczyźni spędzają większość życia wierząc, że muszą być bardziej ugodowi, aby dostać to, czego chcą od kobiety. Ale bycie ugodowym nigdy nie było prawdziwym problemem. Prawdziwym problemem jest to, co dzieje się w tobie, gdy czegoś potrzebujesz. Twoje ciało się napina, twój głos traci siłę, w twoich oczach widać niepokój. Niezauważalnie oddajesz swoją władzę. Celem nie jest manipulowanie kobietami. Celem jest kontrolowanie wewnętrznego sygnału psychologicznego, który wyzwala szacunek, uwagę i współpracę. Kiedy to zrozumiesz, przestaniesz zachowywać się jak ktoś, kto błaga, a zaczniesz zachowywać się jak ktoś, kto przewodzi. Współcześni mężczyźni stają przed tym samym konfliktem. Zachowują się dobrze, mówią dobrze, postępują dobrze, ale kiedy nadchodzi czas, aby o coś poprosić, proszą. To subtelne, ale wszystko psuje. Twój oddech przyspiesza, twarz napina się, a twoja prośba jest owinięta w niewidzialne przeprosiny. To małe wahanie to moment, w którym twoja wartość spada. Ona zauważa to natychmiast. Dla niej to oznaka niepewności przebrana za uprzejmość. Nie przegrałeś, bo powiedziałeś niewłaściwe słowa. Przegrałeś, bo twoja intencja nie była uzasadniona. Większość mężczyzn prosi z pozycji pragnienia aprobaty, akceptacji, bycia postrzeganym jako dobry. To niszczy integralność prośby. Kobieta nie reaguje na słowa, reaguje na emocjonalny aspekt, który się za nimi kryje. Psycholodzy tacy jak Robert Cellini opisują to jako konsekwencje i cichy autorytet. Ludzie reagują znacznie bardziej na obecność i spójność niż na werbalne wyjaśnienia. Kobiety natychmiast wyczuwają, kiedy mężczyzna prosi z potrzeby, a kiedy z pewności siebie. Podążają za mężczyzną, który niesie w sobie wewnętrzną równowagę, a nie za tym, który próbuje ukryć niepewność pod płaszczykiem uprzejmości. Cichy autorytet to nie krzyczenie ani udawanie twardziela. To wewnętrzny spokój. Badania z 2022 roku Uniwersytet Virginii pokazują, że kobiety wyczuwają mikronapięcia u mężczyzn. Drżący głos, nierówny rytm, drobne przejawy wątpliwości, jako natychmiastowe oznaki niskiej wartości. Ich ciało odczytuje twoje ciało, zanim jeszcze ich umysł przetworzy twoje słowa. Dlatego tak wielu mężczyzn robi wszystko dobrze, a mimo to traci chwilę, gdy czegoś potrzebują. W tym filmie poznasz niewidzialny mechanizm, który sprawia, że kobieta ufa, podąża za tobą, współpracuje i naturalnie dostosowuje się do twojego rytmu. Nie sztuczki, nie teksty na podryw. Kierunek, obecność, stan wewnętrzny. Nie musisz być milszy, musisz być bardziej nieunikniony.
Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Jeden pyta, jakby czekał na aprobatę. Drugi pyta, jakby wiedział, dokąd zmierza. Pierwszy pomniejsza swoją wartość. Drugi rozszerza swoją obecność. Kobiety czują to natychmiast. Ten film pokaże Ci, jak zastąpić lęk uziemieniem, jak nadać więcej znaczenia swojej obecności, a mniej słowom, i jak komunikować się w sposób, który prowadzi, a nie błaga. Każdy rozdział wyjaśni, co osłabia Twoją obecność, co wzmacnia Twoje wskazówki i co sprawia, że kobieta naturalnie podąża za Twoim przykładem. Dowiesz się prawdy, której nikt nie wyjaśnił. Reakcja kobiety nie zależy od jej decyzji, ale od Twojego centrum emocjonalnego. Opanowanie tego odróżnia zwykłego mężczyznę od mężczyzny, który konsekwentnie dostaje to, czego chce. Cichy błąd, jaki mężczyźni popełniają przed mówieniem. Większość mężczyzn wchodzi w interakcję z poczuciem porażki, ponieważ uzależniają się od dowartościowywania się, zanim zaczną prosić. Myśli takie jak: czy jej się to spodoba? Czy jej przeszkadzam? Czy przesadzam? Te myśli wywołują mikronapięcia, które przenikają całe ciało. Twój wzrok się waha, oddech skraca, zdania stają się przeładowane wyjaśnieniami. Jej podświadomość odczytuje to jako niepewność. Pociąg nie słabnie z powodu tego, co mówisz, ale dlatego, że twoje ciało zdradza, że stawiasz się pod nią. Zanim zaczniesz mówić, obserwuj swoje ciało. Jeśli twoja klatka piersiowa się zaciska, głos lekko się podnosi, a rytm przyspiesza, straciłeś przytomność jeszcze przed pierwszym słowem. Odzyskiwanie kontroli zaczyna się od odzyskania kontroli nad ciałem. Kobiety są ewolucyjnie wytrenowane do wykrywania niestabilności emocjonalnej w ciągu kilku sekund. Nie szuka perfekcji, szuka wewnętrznej stabilności. Dlatego rytm mówienia, ton głosu i mikroekspresje są ważniejsze niż treść. Mężczyźni, którzy spieszą się z budowaniem bliskości, zabijają atrakcyjność. Bliskość nie tworzy połączenia. Rytm to robi. Krok, pauza, krok. Pozwól jej zrobić krok, a ty zrób kolejny. Stosuj metodę jeden krok, pauza, jeden krok. Wypowiedz się, zrób pauzę, a potem kontynuuj. To stworzy wrażenie, że to ty nadajesz rytm. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Columbia w 2019 roku potwierdza, że kobiety uważają mężczyzn o niskiej reaktywności emocjonalnej za bardziej atrakcyjnych i godnych zaufania.
Tym, co zabija zainteresowanie, nie jest brak wyglądu, uroku czy rozmowy. To reaktywność, nadmierne tłumaczenia, pośpiech w odpowiadaniu, pokazywanie, że otoczenie kontroluje cię bardziej niż ty sam. Ćwicz to w pierwszych minutach rozmowy. Obniż swoją początkową energię. Mów nieco mniej niż chcesz. Nie reaguj natychmiast na komplementy ani prowokacje. Wszystko to staje się częścią protokołu pierwszej warstwy. Mów mniej niż masz ochotę. Zrezygnuj z usprawiedliwień. Zachowuj neutralną postawę przed reakcją. Używaj pauz jako autorytetu, a nie wahania. Kiedy te cztery elementy się połączą, generujesz cichą moc. Taką, która sprawia, że kobieta naturalnie dostosowuje swoje zachowanie do twojego rytmu. Niewidzialne prawo kobiecej współpracy. Jeśli prosisz z nastawieniem na słabszą pozycję, przegrywasz, zanim się odezwiesz. Ona wyczuwa, kiedy chcesz więcej niż oferujesz. Wyczuwa, kiedy twoja intencja wynika z potrzeby, a nie z polecenia. Gdy tylko pojawi się takie wrażenie, brak zainteresowania pojawia się automatycznie. Aby to odwrócić, nie potrzebujesz siły ani dramatycznej perswazji. Potrzebujesz jasnej, stałej komunikacji, która wskazuje kierunek. Kobiety nie podążają za mężczyznami, którzy proszą o pozwolenie na istnienie. Podążają za mężczyznami, kierując się wewnętrznymi ścieżkami, nie przemówieniami o celu, ale ugruntowanym wewnętrznym kierunkiem. Kobieta nie podąża za twoimi słowami, podąża za twoją osią, tym, jak zajmujesz przestrzeń emocjonalną. Mężczyzna z osią nie musi podnosić głosu ani się udowadniać. Jego obecność zmienia otoczenie. Aby to osiągnąć, zastosuj ćwiczenie z osią wewnętrzną. Skoncentruj oddech w dół. Zwolnij tempo. Skoncentruj uwagę na swojej klatce piersiowej, a nie na jej twarzy. To natychmiast zmienia twoją obecność. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Toronto w 2020 roku pokazuje, że kobiety potrafią wykryć męską niestabilność emocjonalną w mniej niż sekundę, bazując wyłącznie na postawie i rytmie. Twoje słowa mają znaczenie dopiero po tym, jak twoje ciało przejdzie ten pierwszy test. Usuń oznaki negocjacji emocjonalnych. Żadnych gorączkowych ruchów rąk. Żadnych pospiesznych rozmów. Żadnych nerwowych śmiechów. Ciało komunikuje wartość, zanim twoje słowa zdążą wydobyć na światło dzienne. Przewodzenie kobietom nie odbywa się za pomocą bezpośrednich poleceń, ale za pomocą poleceń ukrytych, krótkich stwierdzeń, naturalnej normalizacji i pewnej kontynuacji. Chodź ze mną na chwilę, a potem odejdź. Usiądź tutaj, a potem zrób miejsce.
Jej współpraca wzrasta, ponieważ czuje się prowadzona, a nie pod presją. Ostatnia sztuczka. Sprawienie, by chciała dać ci to, czego chcesz. Mężczyźni sabotują się, ujawniając intencje, zanim ustalą wartość. Wczesna szczerość tworzy pilność, a pilność sygnalizuje potrzebę. Kobiety nie wycofują się z powodu tego, czego chcesz, ale ze względu na sposób, w jaki to okazujesz. Ukryj intencje, nie ukrywając swojej obecności. Pozwól, aby atmosfera przemówiła pierwsza. Intencja powinna być naturalnym przedłużeniem twojej wartości. Kobiety najsilniej reagują na mężczyzn, którzy łączą wartość z behawioralnym niedostatkiem. Nie całkowitą niedostępnością, ale selektywną uwagą. Zaoferuj 30% i zostaw jej przestrzeń, by mogła się do ciebie zbliżyć. To tworzy atrakcyjność i przestrzeń do współpracy. Sekret polega na tym, by sprawić, by poczuła, że pomysł jest jej. To jest technika odwróconego lustra. Sugerujesz delikatnie, cofasz się i pozwalasz jej wypełnić przestrzeń emocjonalną. Kiedy czuje, że wybrała, inwestuje. Badanie przeprowadzone w Stanford w 2018 roku pokazuje, że prośby wyrażane z pewną postawą, miarowym tempem i brakiem zachowań są akceptowane o 42% częściej. To inżynieria percepcji, kształtowanie sposobu, w jaki odbiera twoją energię. Ćwicz postawę, ton głosu i pauzy przed każdą ważną interakcją. Wyprostuj kręgosłup. Zwolnij głos. Używaj ciszy. Niewerbalna siła sprawia, że werbalny wysiłek jest zbędny. Wszystko prowadzi do techniki agar door stosowanej przez elitarnych negocjatorów. Zasiej ziarno intencji. Stwórz krótki dystans. Kiedy to opanujesz, przestaniesz forsować i zaczniesz kształtować. Kobiety reagują nie dlatego, że zostały przekonane, ale dlatego, że zostały poprowadzone. Ostateczny wgląd: kobiety nie reagują na to, czego chcesz. Reagują na to, co reprezentujesz. Kontrolując swoją energię, postawę, rytm i obecność, nie gonisz już za szacunkiem, ucieleśniasz go. Ona wyczuwa cię, zanim cię usłyszy. Kobieca intuicja wykrywa mikronapięcia z ewolucyjną precyzją. Dlatego każdy szczegół ma znaczenie. Twoje ramiona, twój rytm, twoje pauzy, twoje spojrzenie. Każdy gest komunikuje wartość lub potrzebę. Twój kolejny krok zaczyna się teraz. Zastosuj zdecydowaną postawę, wolniejszy rytm, jasne wskazówki i dorozumiane polecenia. Kiedy twoje zewnętrzne zachowanie jest zgodne z twoją wewnętrzną wartością, stajesz się mężczyzną, który kształtuje otoczenie, a nie na nie reaguje.